Yo, siemano, z tej strony Wiktor, a teraz wam pokażę najszyb-, najszybciejsze auto. Mm, no nie, y, że, bo widziałem, że jakiś Hawker Tornado był najszybszy, ale to auto to też jedzie z trzysta na godzinę. Ja nie mam tego Hor-, Hawker Tornado, ja mam tylko, niestety, tylko jakie, jakieś podstawowe auto, fajne są dość. No i, y, no i pokażę wam, jak to auto szybko jeździ. Patrz, patrzcie na to. Patrzcie, jak ono wyskoczy. Za chwilę. Widzicie, ile ono jedzie? A patrzcie na to teraz. Aj, nie tak, nie za dobrze, ale patrzcie, wyskoczyło dość daleko. Dalej jeździ, no ma silnik z tyłu. Można go wyrwać. Właśnie go wyrwałem. Ale patrzcie, jeszcze raz. Bo to było trochę takie nieudane. Ale jak to szyb-, jak to daleko wyskakuje w ogóle. Patrzcie, ile ono jedzie. To jest Hirochi. Hirochi te auta są po prostu najszybsze. Pana to, o teraz to epicko wyskoczyłem. Jakiego dri. Jakie salto zrobił. I pa, pa jeszcze na koła. Pa na koło. Wszystko odleciało. Ej, wszystko odleciało. Tylko to koło nie odleciało. No. Teraz wszystkie koło. Najważniejsze rzeczy nie, y, nie ten, nie pykły, bo wi-, nie, nie wyleciały takie rzeczy, czyli na przykład, że mogę, jakby jeszcze chłodnica nie była, silnik mogę sprawdzić sobie i mi się nie będzie rozbo-, benzyna mi się, bo nie jest przedziurawiona w ogóle, nawet nie wiem, gdzie jest ta benzyna. Tutaj? Gdzie to jest? Nie, ona gdzieś tutaj z tyłu bardziej była. Je. Dobra. Ostatnie, ale teraz jakimś innym autem. Yy, tym autobusem to był taki fajny, ale jakiś fajniejszy, fajniejszy. Dobra, weźmy Hero i kończymy odcinek. Kurczę, najgorzej. Nie tutaj chciałem. Jak coś, to możecie tak kontrolę robić.
Tylko muszę tutaj się trochę ustawić. Okej. Okay. No i, no i dobra, to teraz jedziemy. No. Mm. Patrz, patrzcie jak to się przy... Patrzcie jak patrzcie. O Jezu, nie zapomniałem skręcić. Myślę, że polecieliśmy dość daleko. Kurczę, no ja nie sprawdzałem uwagi, ile jadę. Czekajcie jeszcze raz. Idziemy na razie tyle. Ile to się szybko? Kurczę, to w ogóle nic nie działa. Jo! I tu też szybko jedziemy. Autobus ten też go polecam, bo patrzcie, ile jedziemy. Ale silnik tego autobusu jest po prostu... Jest po prostu jakiś... Nie wiem. Patrzcie, o tu jest, nie? Teraz jest taki zgięty, ale... Tak normalnie on... Patrzcie, jaki on jest ciężki, widzicie to? Więc to by było na tyle. Dajcie suba, lajka. A więc do zobaczenia i pa!